Kolejny obiekt na Półwyspie Helskim. Tym razem chciałbym pokazać właśnie obiekty. Krótko mówiąc, jest to elektrownia. Elektrownia na Półwyspie Helskim, elektrownia sprzed drugiej wojny światowej. Jest to, można powiedzieć, elektrownia wrześniowa tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To była tak zwana elektrownia awaryjna zasilająca wszystkie obiekty militarne na Półwyspie Helskim oraz e, część Półwyspu Helskiego. No tyle wiem, tyle powiem, nie będę lał wody. E, z takich ciekawych, smutnych informacji mogę powiedzieć tylko tyle, że te obiekty, gdzieś była jakaś wzmianka w jakiejś prasie właśnie, że te obiekty mają zostać zburzone. Więc chciałbym w tej chwili pokazać te obiekty, to co mogę pokazać, jak to wygląda. Z tego względu oczywiście tu dochodziła kolejka wąskotorowa, tak jak widać. Obiekty są zamknięte, więc nie będę mógł pokazać ich w środku. Mogę pokazać tylko z zewnątrz, jak to wygląda. Prawdopodobnie w środku się znajdują jeszcze całe mechani- mechanizmy. Prawdopodobnie to były turbiny na, napędzana właśnie, produkowana prąd tutaj był za pomocą turbin jakieś, były jakieś po prostu jakieś silniki spalinowe i ropa pewno. I na zasadzie silnika ropniaka przetwarzane na energię elektryczną. Obiekt jest dosyć ciekawy, bardzo to fajnie wygląda. Powiem tak, to jest ogólnie jeszcze sprawne wszystko. Tu dokładnie piszę, tu, tu, tu trzeba zachować szczególną ostrożność, piszę dokładnie, nie dotykać urządzeń elektrycznych. Tu chodzą transformatory w środku na pewno, bo je po prostu słychać. Więc tu w tym miejscu po prostu trzeba zachować tą szczególną ostrożność. Po prostu tu w tym miejscu nie dotykać. Chciałem tylko pokazać to zewnętrznie, jak wygląda. Jest to wszystko, mówię, zamknięte. I mówię, taka jest wzmianka, że, że ten właśnie obiekt ma zostać zlikwidowany. Nie wiem, czy to jest w stu procentach prawda, ale taka wzmianka właśnie w prasie się pojawiła. Tak jak mówię, jest to elektrownia, polska elektrownia, którą po prostu po zajęciu tych terenów, zdobyciu Niemcy w trzydziestym dziewiątym przejęli. I ona funkcjonowała i do dnia dzisiejszego, jak to można powiedzieć, przeżyła i jest dalej prawdopodobnie w stu procentach sprawna. Ale dlaczego A czego te obiekty mają zostać, tego nie wiem. Jakaś tam wzmianka, już teraz dokładnie nie pamiętam. Po prostu chciałbym właśnie to pokazać wszystko tak rzetelnie. Są różne tutaj obiekty, pokażę to wszystko. Są jakieś tutaj różne obiekty, budowle. Pokażę wszystko, co tu się znajduje. No to są pozostałości schodów, które zarosły, po których właśnie w tej chwili się poruszam. To jest jakiś zbiornik z wodą, albo po prostu chłodzenie jakieś tutaj. Dobra, pokażę to, co tu jest. Jest bardzo dużo właśnie szybów wentylacyjnych, które wychodzą z tego obiektu na górze. Tak to wygląda z górnej części. Wentylatory prawdopodobnie w tych kopułach się znajdują. Jestem właśnie na górnej części tego obiektu.
Tak to wygląda z góry. Więc obiekt jest bardzo ciekawy. Tym bardziej, że ma u was całkiem innego typu zastosowanie militarne, zasilające właściwie awaryjnie cały półwysep. Wszystkie te obiekty militarne i zarazem nie tylko. To tyle, co chciałem pokazać z kolejnego właśnie obiektu na Półwyspie Helskim, jaki się znajduje. Pozdrawiam.